Po tym przemówieniu Zbigniew Ziobro zapadł się pod ziemię.
Liczę na was! Otóż mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasu Trybunału Stanu.
Jak się okazuje, prawdopodobnie cierpi na ciężką chorobę nowotworową.
Pan minister ma chorobę nowotworową, jest poddany bardzo silnemu leczeniu.
Jednak nie wszyscy w to wierzą, a zdaniem Zbigniewa Stonogi Ziobro zamierza upozorować własną śmierć.
Według naszych źródeł może dojść do sfingowanej śmierci bandyty na placówce dyplomatycznej Watykanu na Bliskim Wschodzie.
Ile w tym prawdy? No cóż, sprawdźmy to. Ja się nazywam Łukasz Podstawka, wy jesteście na kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszam tematy, o których lepiej nie mówić. Trzy główne przyczyny zgonów wśród Polaków to choroby układu krążenia, które stanowią aż czterdzieści procent wszystkich odejść z tego świata. Następnie mamy nowotwory złośliwe, które stanowią około dwadzieścia procent i na trzecim miejscu mamy choroby układu krążenia, stanowiące około pięć do siedmiu procent odejść z tego świata na skalę Polski. Co oznacza, że na dziesięć osób sześciu z nas umiera właśnie z tego powodu. Każdego roku w Polsce diagnozuje się około stu pięćdziesięciu tysięcy przypadków nowotworów, a blisko sto tysięcy naszych rodaków rocznie z tego powodu umiera. W tym ponad dwieście dzieci. Nieuleczalne choroby to bardzo ciężki i nieprzyjemny temat, jednak w dzisiejszym świecie rak jest już w zasadzie codziennością, a większość z nas szybko potrafiłaby sobie przypomnieć taki przypadek wśród swoich znajomych lub we własnej rodzinie. Bez względu na to, kim jesteśmy i ile pieniędzy posiadamy, każdy z nas może paść ofiarą nowotworów. Choćby nie dalej jak wczoraj media obiegła informacja, że brytyjski król Karol trzeci dostał wczoraj w szpitalu diagnozę nowotworową, która zmusiła go do powstrzymania się od aktywności publicznej. Ale jednak wrócił do pałacu, by kontynuować prowadzenie spraw państwowych i pracę z dokumentami. Tymczasem w Polsce od kilku tygodni z życia publicznego zniknęła pewna niegdyś bardzo wpływowa osoba i zdaje się, że nikt nie ma pojęcia, gdzie jest Zbigniew Ziobro.
Momentu, no tego to nie będę mówił, tak.
Ale przebywa na terenie Polski?
Sądzę, że ja nie wiem, no nie pytałem go gdzie, ale sądzę, że tak, no niewątpliwie tak, a to jest ta historia z tych Włoch, no to w ogóle jest jakieś e, złośliwość.
czternastego października zeszłego roku byliśmy świadkami bardzo mocnego wystąpienia w Sejmie w wykonaniu właśnie pana Zbigniewa Ziobro, w którym mocno uderzał w opozycję, nazywając ich fujarami.
Przyjdzie czas, że wy też znajdziecie się w ławach opozycji, a wtedy będziecie rozliczani również za łamanie konstytucji, ale też i za możliwe przestępstwa kryminalne, które z tym są związane. Niech pan nie będzie taki pewny siebie, czas biegnie szybko. Więc Liczę na was! Otóż mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasu Trybunału Stanu. Otóż
I było to jedno z ostatnich jego publicznych przemówień. W każdym razie po raz ostatni w Sejmie pojawił się dwudziestego dziewiątego listopada, czyli jeszcze półtorej,
Za półtorej
Który? Za półtora, jeżeli już chcielibyśmy.
roku. Za półtora.
przepraszam, miałem na myśli półtora miesiąca po swoim słynnym wystąpieniu. Od tamtej pory pan Ziobro po prostu bez ostrzeżenia zapadł się pod ziemię. Tygodnie mijały, w Polsce zaczęły się przewroty władzy, siłowe przejęcie T V P i prokuratury, Kamiński z Wąsikiem lądują w więzieniu, powoływane są kolejne komisje śledcze, a Ziobry jak nie było, tak nie ma. Ślad po nim zaginął i nikt nie ma pojęcia, gdzie on jest. W końcu po dłuższym czasie pojawiły się jakieś informacje od strony polityków suwerennej Polski, że Zbigniew Ziobro ponoć w ciężkim stanie przebywa w szpitalu onkologicznym, ponieważ ma raka przełyku. Więc sprawa poważna, wiadomo, to nie jest temat do żartów. Problem tylko w tym, że te informacje w żaden sposób nie zostały potwierdzone. I owszem, stan zdrowia to osobista sprawa każdego człowieka, tyle że w tym przypadku nie chodzi o jakiegoś zwykłego podrzędnego Kowalskiego, a o byłego ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, czyli pana życia i śmierci w naszym kraju. I któremu być może grożą za jego działalność konsekwencje karne. A Ziobro nagle znika i to zaraz po przekazaniu władzy nowemu rządowi. No powiem wam, że ciekawa koincydencja, więc nic dziwnego, że wzbudziło to sporo spekulacji. I teraz z jednej strony politycy obozu władzy bagatelizują jego chorobę, twierdząc, że próbuje się po prostu wykręcić od odpowiedzialności karnej. Na przykład szef M S W I A Marcin Kierwiński stwierdził, że choroba Zbigniewa Ziobry wcale nie zwalnia go z odpowiedzialności i z możliwości przesłuchania przez komisję śledczą. Wielu polityków również twierdzi, że Ziobro po prostu ewakuował się już za granicę. I to właśnie dlatego, że obawiał się zarzutów karnych. Naprzeciw tym spekulacjom dzisiaj stanął pan Marcin Warchoł z Suwerennej Polski. Tak, pan Zbigniew Ziobro walczy dziś o życie. Toczy tę bitwę z determinacją po to, by wygrać. I by jak najszybciej, jak tylko to możliwe, wrócić do swoich obowiązków. Ale warunkiem zwycięstwa jest agresywne i radykalne leczenie przeciwnowotworowe. Dlatego teraz minister Ziobro je przechodzi. Nic nie udaje, nie ukrywa się, ani nie uciekł za granicę. To totalne bzdury. Przebywa w Polsce, jest pod opieką polskich lekarzy. Zapewniam wszystkich, że Zbigniew Ziobro udostępni całą dokumentację medyczną swojej choroby biegłym, powołanym, czy to w związku z pracami komisji śledczej, czy w jakimkolwiek innym prawnym trybie. Są tam niezależne diagnozy z kilku renomowanych ośrodków medycznych. I zapewniam także, że jak najszybciej, jak tylko zdrowie mu pozwoli, stawi się przed komisjami. Chce tam stanąć po to, by cała Polska usłyszała od niego prawdę o niegodziwościach przedstawicieli dzisiejszej władzy. A ja z przyjaciółmi modlimy się o jak najszybszy powrót do zdrowia. Rozwiązanie jest proste. Wystarczy przedstawić dokumentację medyczną i temat będzie zamknięty.
A z drugiej strony, jeśli politycy Prawa i Sprawiedliwości faktycznie nie chcieliby przedstawić tej dokumentacji medycznej, to przecież wystarczy go tylko wezwać na tą komisję śledczą, by nie miał wyjścia i albo się stawi, albo przedstawi właśnie tą dokumentację medyczną, której oczekuje rząd. Jednak z jakiegoś powodu ani jedna, ani druga strona tego nie robi. Więc dajcie znać, co o tym myślicie, czy według was Ziobro faktycznie jest w takim ciężkim stanie, czy może jednak to nagłe zniknięcie Zbigniewa Ziobro wydaje się nieco podejrzane. Zwłaszcza że pojawiło się sporo informacji, że Zbigniew Ziobro planuje coś znacznie grubszego.
Nie, no pan minister jest chory i do czasu, kiedy nie wyzdrowieje, nie będzie uczestniczył w życiu publicznym. Taka była decyzja jego. Prosimy o uszanowanie też pewnych tutaj oczywistych rzeczy, względów.
Ja jak najbardziej szanuję, jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj nie ma żadnego pola do żartów czy spekulacji, natomiast no, wielu zastanawia się, czy to nie jest kwestia też jakiejś formy ucieczki przed odpowiedzialnością. Czy stan zdrowia rzeczywiście jest tak trudny, że pan Zbigniew Ziobro nie może pojawiać się publicznie.
Nie, nie mogę.
Panie pośle, trzeba na takie pytania także odpowiedzieć, żeby rozwiać wątpliwości obywateli.
Wszystkie oczywiście elementy zdrowia są potwierdzone też w dokumentacji odpowiedniej, dlatego że to jest diagnoza, którą postawiło kilka lekarzy i tu nie ma w ogóle co do tego wątpliwości.
Jasne.
Poza przepychankami dotyczącymi stanu zdrowia Ziobry zaczęły pojawiać się informacje, jakoby miał on się ratować ucieczką za granicę. W pierwszej kolejności pojawiło się niepotwierdzone doniesienie przez dziennikarza Radia Z Mariusza Gierszewskiego, który stwierdził, że PiS planuje wystawić kandydaturę Ziobry w wyborach do Europarlamentu z Podkarpacia. Ale tej informacji nie udało mi się potwierdzić, więc póki co jest ona jedynie domniemaniem. Choć byłoby to spójne z kolejną informacją podawaną przez media, czyli tym, że Patrycja Kotecka-Ziobro, czyli żona Zbigniewa Ziobry, dostała dobrze płatną pracę właśnie w Europarlamencie. W Brukseli już pracuje żona Zbigniewa Ziobry, Patrycja Kotecka-Ziobro. Została zatrudniona jako asystentka dwójki eurodeputowanych z suwerennej Polski, Beaty Kempy i Patryka Jakiego. Ma doradzać w zakresie politycznym kampanii internetowych. Czy wam również nie wydaje się to nieco dziwne, że podczas gdy Zbigniew Ziobro leży w ciężkim stanie na zaawansowanego raka, jak podał Marcin Warchoł, według statystyk zaawansowany rak przełyku, który rozpoznano u Zbigniewa Ziobro, daje złe rokowania. Literatura medyczna podaje, że w Polsce przed upływem pięciu lat umiera około dziewięćdziesiąt procent chorych. I pani Patrycja w takim krytycznym momencie dla męża rozpoczyna pracę w Brukseli? No, albo stan Zbigniewa Ziobry nie jest aż tak poważny, jak podają, albo być może faktycznie go tu wcale nie ma. I w tym momencie pojawia się pan Zbigniew Stonoga, który, jak wiecie, nie pała miłością do Ziobry. Między innymi za tego typu sytuacje.
Siadaj tutaj.
A co my kurwa na ty jesteśmy? Ty kurwa siadaj. Co tutaj będziecie robili?
Zaraz zobaczysz, spokojnie.
Co? Co pan robi? Co, co pan robi? Co pan robi? Kurwa, wy kurwa, pisowskie jebane! Zostaw mi to!
Tomek, kurwa, nie
Tak właśnie był dokarmiany pan Zbigniew Stonoga po dwudniowym odmówieniu posiłku w więzieniu, gdzie, jak przypominam, w więzieniu odmawianie posiłków jest niedozwolone. To tak a propos pana Kamińskiego, który prowadził wielodniową głodówkę. W każdym razie pan Stonoga był niezwykle okrutnie przeczołgany przez wymiar sprawiedliwości i polecam wam obejrzeć jego ostatni film, w którym pokazał masę nagrań właśnie tego typu. Większość z nagrań, jakie publikuję w tym filmie, to zapisy kamer więziennych lub osobistych kamer funkcjonariuszy służby więziennej. W każdym razie za to, co go spotkało w więzieniu, Stonoga obwinia właśnie Zbigniewa Ziobrę, a na swoim profilu napisał tak. Jeden dzień śledzenia bandyty Ziobro kosztuje naszą redakcję pięć tysięcy trzysta euro. To koszt ekipy, która jeździ za nim po Europie. Polska, Irlandia, Włochy, Polska. Bandyta w ostatnich dniach otrzymał paszport dyplomatyczny Watykanu. Według naszych źródeł może dojść do sfingowanej śmierci bandyty na placówce dyplomatycznej Watykanu na Bliskim Wschodzie. Obecnie od godzin popołudniowych przebywa w swoim domu pod Warszawą, choć jeszcze rano był w swoim apartamencie w Krakowie. Zbigniew Ziobro nie jest osobą obciążoną schorzeniem onkologicznym. Zdaję sobie sprawę, że jeśli chodzi o Zbigniewa Ziobrę, to Stonoga zdecydowanie nie jest tutaj obiektywny.
Co w tej Polsce pisowskiej się dzieje? Ziobro, każdy kij ma dwa końce.
Ponadto nie przedstawił żadnych dowodów na potwierdzenie swoich publikacji. Z drugiej strony Ziobro również zniknął w najlepszym dla siebie momencie, czyli zanim ruszyła maszyna Tuska. A na jego chorobę nowotworową również do tej pory nie ma żadnego potwierdzenia, poza tym, co powiedzieli jego partyjni koledzy. Oczywiście może się okazać, że to wszystko ściema, żeby zniszczyć wizerunek pana Ziobry, choć nie wydaje mi się, żeby pan Stonoga ryzykował taką sytuację, bo wtedy by stracił całkowicie na wiarygodności. Jeśli jednak okazałoby się, że to, co pisze pan Stonoga, się potwierdzi, oznaczałoby to nie tylko niesamowity skandal, ale i chyba całkowity upadek Prawa i Sprawiedliwości. Dajcie znać, co wy myślicie o tej całej sytuacji i który ze Zbyszków według was ma rację w tej sprawie. Ja tymczasem się z wami żegnam, no i do zobaczenia w następnym materiale. Adieu.